Co by było, gdybym ci powiedziała, że wiele rzeczy, które robisz, aby poczuć się lepiej w czasie menopauzy, tak naprawdę przyspiesza twoje fizyczne, hormonalne i emocjonalne wyczerpanie? A gdybym dodała, że istnieje 7 prostych, ale pilnych zmian, które mogą całkowicie odmienić twoje zdrowie, twoje ciało i twoją energię? Jeśli wprowadzisz je na czas, to nie będzie kolejny film z ogólnymi poradami. To jest ostrzeżenie, praktyczny przewodnik i szansa, aby znowu poczuć się silną, stabilną i pełną życia. Ale tylko wtedy, gdy zadziałasz, zanim będzie za późno. Poznaj Klarę. Ma 51 lat i jeszcze niedawno myślała, że to, co czuje, jest normalne. Nagłe uderzenia gorąca, bezsenność, przybieranie na wadze bez wyjaśnienia, niepokój, którego nie potrafiła wytłumaczyć, oraz zmęczenie, które towarzyszyło jej wszędzie. Próbowała wszystkiego. Więcej ćwiczeń, mniej jedzenia, witaminy i nic nie działało. Nawet zaczęła myśleć, że jest chora, ale nie była. Była po prostu niedoinformowana. Dziś pokażę Ci 7 rzeczy, które Klara wprowadziła do swojej codziennej rutyny. Dzięki nim odzyskała kontrolę nad swoim ciałem, ustabilizowała emocje i znowu poczuła energię oraz kierunek. I tak, każda z tych 7 zasad ma naukowe podstawy, ale co ważniejsze, działają w prawdziwym życiu, dla prawdziwych kobiet takich jak ty. Weź głęboki oddech, zrelaksuj się i słuchaj uważnie. Bo jeśli masz 40, 50 lat lub więcej, to nie jest etap, który musisz po prostu przeczekać. To jest etap, który możesz przekształcić. Zasada numer 1. Przestań karać swoje ciało ćwiczeniami, które mu szkodzą. Od zawsze mówiono nam, jeśli jesteś zmęczona, zestresowana albo przybierasz na wadze, rozwiązanie jest proste. Ruszaj się więcej. Rób cardio, biegaj, pocisz się, spalaj kalorie. I ty posłuchałaś. Wstawałaś wcześniej, zapisywałaś się na zajęcia pełne energii, głośnej muzyki, skoków, burpees i niekończących się powtórzeń. Wracałaś cała mokra od potu. Serce biło jak szalone i na początku myślałaś, to musi działać. Ale z czasem nadal nie spałaś dobrze. Brzuch był wciąż wzdęty. Czułaś się wyczerpana, a ciało się nie zmieniało. Prawda jest niewygodna, ale konieczna. Ten typ treningu w czasie menopauzy może sabotować twoje wyniki. Nie chodzi o to, że ruch jest zły. Problemem jest jego rodzaj. W tym okresie twoje hormony mocniej się wahają. Organizm próbuje się dostosować, a jednym z najbardziej wrażliwych systemów jest układ hormonalny, regulujący metabolizm i reakcję na stres.
Intensywne treningi, szczególnie częste i bez odpowiedniej regeneracji, podnoszą poziom hormonu, który powinien być w spoczynku – kortyzolu. Kortyzol w małych dawkach pomaga, ale gdy utrzymuje się wysoko, zaczyna niszczyć równowagę. Ciało odkłada więcej tłuszczu, zwłaszcza na brzuchu. Spada produkcja progesteronu, hormonu odpowiedzialnego za spokój, sen i stabilność emocjonalną. Układ trawienny się rozregulowuje, układ nerwowy przyspiesza, a zdolność regeneracji znika. Efekt? Bezsenność, brak energii, silne zachcianki na słodycze i pieczywo, wahania nastroju. Czy to oznacza, że trzeba przestać ćwiczyć? Absolutnie nie. Musisz ruszać się mądrze. Ćwiczenia w tym etapie powinny budować, a nie niszczyć. Powinny regulować hormony, a nie je rozstrajać. Powinny dodawać energii, a nie ją odbierać. Wybieraj ruchy funkcjonalne, wzmacniające mięśnie, poprawiające postawę, chroniące stawy i jednocześnie utrzymujące układ nerwowy w spokoju. Dobra wiadomość. Nie potrzebujesz siłowni, ciężarów ani godzin treningu. Wystarczy twoje ciało, trochę miejsca i jasna instrukcja. Zasada numer 2. Chroń swoje stawy jak złoto. W twoim ciele dzieje się coś po cichu. Nie widać tego od razu, nie boli na początku, ale jeśli nie zadbasz o to na czas, może ograniczyć twoją mobilność i niezależność na resztę życia. Mowa o utracie kolagenu, białka strukturalnego, które działa jak cement w twoim ciele. Jest w ścięgnach, więzadłach, chrząstkach. To ono daje im elastyczność, siłę i amortyzację. Po 40 roku życia wraz ze spadkiem estrogenu jego produkcja gwałtownie maleje. W ciągu dekady możesz stracić nawet 30% kolagenu, jeśli go nie chronisz. Efekt? Stawy stają się bardziej podatne na urazy, mniej odporne, wolniej się regenerują. A ty wciąż robisz te same ćwiczenia co kiedyś. Skoki, bieganie, burpees, ruchy z dużym impaktem. Kiedyś wzmacniały, teraz mogą niszczyć. Twoje stawy nie mają już tego samego wsparcia wewnętrznego, a dodatkowo przechodzisz etap z bazową inflamacją hormonalną. To jak osłabiony system obronny właśnie wtedy, gdy najbardziej go obciążasz. Każdy krok podczas biegu może obciążać kolana wagą nawet ośmiokrotnie większą niż masa ciała. Powtarzane setki razy, dzień po dniu, bez wystarczającej amortyzacji, prowadzi do mikrourazów, bólu przewlekłego i utraty mobilności. Konsekwencje? Artroza, ból przy chodzeniu, trudności ze schodami, ograniczenia w codziennym ruchu.
Dlatego ta zasada nie jest opcjonalna, jest kluczowa. Wybieraj ćwiczenia, które aktywują mięśnie bez agresji wobec struktury. Kontrolowane przysiady, mostki biodrowe, pompki zmodyfikowane na kolanach lub przy podwyższonej powierzchni. Delikatne planki. To ruchy bezpieczne i strategiczne, chronią stawy, a jednocześnie budują mięśnie i przyspieszają metabolizm. W tym etapie życia to więcej warte niż 1000 spalonych kalorii z bólem. Zasada numer 1. Przestań karać swoje ciało ćwiczeniami, które mu szkodzą. Od zawsze słyszałyśmy, jeśli jesteś zmęczona, zestresowana albo przybierasz na wadze, rozwiązanie jest proste. Ruszaj się więcej. Rób cardio, biegaj, pocisz się, spalaj kalorie. I ty posłuchałaś. Wstawałaś wcześniej, zapisywałaś się na zajęcia pełne energii, głośnej muzyki, skoków, burpees i niekończących się powtórzeń. Wracałaś cała mokra od potu, serce biło jak szalone i na początku myślałaś, to musi działać. Ale z czasem nadal nie spałaś dobrze, brzuch był wciąż wzdęty, czułaś się wyczerpana, a ciało się nie zmieniało. Prawda jest niewygodna, ale konieczna. Ten typ treningu w czasie menopauzy może sabotować twoje wyniki. Nie chodzi o to, że ruch jest zły. Problemem jest jego rodzaj. W tym okresie twoje hormony mocniej się wahają. Organizm próbuje się dostosować, a jednym z najbardziej wrażliwych systemów jest układ hormonalny, regulujący metabolizm i reakcję na stres. Intensywne treningi, szczególnie częste i bez odpowiedniej regeneracji, podnoszą poziom hormonu, który powinien być w spoczynku – kortyzolu. Kortyzol w małych dawkach pomaga, ale gdy utrzymuje się wysoko, zaczyna niszczyć równowagę. Ciało odkłada więcej tłuszczu, zwłaszcza na brzuchu. Spada produkcja progesteronu, hormonu odpowiedzialnego za spokój, sen i stabilność emocjonalną. Układ trawienny się rozregulowuje, układ nerwowy przyspiesza, a zdolność regeneracji znika. Efekt? Bezsenność, brak energii, silne zachcianki na słodycze i pieczywo, wahania nastroju. Czy to oznacza, że trzeba przestać ćwiczyć? Absolutnie nie. Musisz ruszać się mądrze. Ćwiczenia w tym etapie powinny budować, a nie niszczyć. Powinny regulować hormony, a nie je rozstrajać. Powinny dodawać energii, a nie ją odbierać. Wybieraj ruchy funkcjonalne, wzmacniające mięśnie, poprawiające postawę, chroniące stawy i jednocześnie utrzymujące układ nerwowy w spokoju. Dobra wiadomość. Nie potrzebujesz siłowni, ciężarów ani godzin treningu. Wystarczy twoje ciało, trochę miejsca i jasna instrukcja.
Bo kiedy poruszasz się świadomie, bez forsowania i bez niszczenia, rezultaty przychodzą. W kolejnych minutach pokażę Ci, jak przekształcić swoją rutynę i jak zamienić ruch w narzędzie terapeutyczne, a nie w wyzwalacz objawów. Zasada numer 2. Chroń swoje stawy jak złoto. W Twoim ciele dzieje się coś po cichu. Nie widać tego od razu, nie boli na początku, ale jeśli nie zadbasz o to na czas, może ograniczyć Twoją mobilność, niezależność i dobre samopoczucie na resztę życia. Mowa o utracie kolagenu, białka strukturalnego, które działa jak cement w Twoim ciele. Znajduje się w ścięgnach, więzadłach, chrząstkach. To ono daje im elastyczność, siłę i amortyzację. Po 40 wraz ze spadkiem estrogenu jego produkcja zaczyna gwałtownie spadać. I to nie jest drobna zmiana. W ciągu mniej niż dekady możesz stracić nawet 30% kolagenu, jeśli go nie chronisz. Efekt? Twoje stawy stają się bardziej podatne na urazy, mniej odporne, wolniej się regenerują po wysiłku. A teraz pomyśl o tym. Nadal robisz te same ćwiczenia co kiedyś: skoki, bieganie, zajęcia z dużym impaktem, burpees, ruchy wybuchowe z bezpośrednim obciążeniem kolan, kostek, bioder i kręgosłupa. Kiedyś te ruchy wzmacniały, teraz mogą niszczyć. Twoje stawy nie mają już tego samego wsparcia wewnętrznego, a dodatkowo przechodzisz etap z bazową inflamacją hormonalną. To jak osłabiony system obronny, właśnie wtedy, gdy najbardziej go obciążasz. Czy wiesz, że przy każdym kroku podczas biegu twoje kolana mogą przyjąć obciążenie nawet ośmiokrotnie większe niż masa ciała? Wyobraź sobie to powtarzane setki razy w jednej sesji, dzień po dniu, bez tego samego kolagenu, bez tej samej amortyzacji, bez tej samej zdolności regeneracji. Co się dzieje? Pojawiają się mikrourazy, zaczyna się ból przewlekły, tracisz mobilność, rozpoczyna się proces degeneracji, który jeśli nie zostanie odwrócony na czas, może stać się nieodwracalny. I tu nie chodzi tylko o dyskomfort. Mówimy o realnych konsekwencjach. Przedwczesna artroza, ból przy chodzeniu, ograniczenia w schylaniu się, wchodzeniu po schodach czy po prostu w swobodnym poruszaniu się. Dlatego ta zasada nie jest opcjonalna, jest kluczowa. Jeśli chcesz poruszać się przez wiele lat, jeśli chcesz starzeć się z siłą, niezależnością i elastycznością, musisz zmienić podejście teraz. Mniej impaktu nie oznacza mniej efektów. Oznacza więcej troski, więcej inteligencji, więcej skuteczności. Twój organizm właśnie tego potrzebuje.
Wybieraj ćwiczenia, które aktywują mięśnie bez agresji wobec struktury. Kontrolowane przysiady, bez odbić, z dobrą linią, mostki biodrowe wzmacniające biodra i dolną część pleców, pompki zmodyfikowane na kolanach lub przy podwyższonej powierzchni, delikatne planki, które aktywują core bez przeciążania dolnych pleców ani nadgarstków. Te ćwiczenia nie tylko są bezpieczne, ale też strategiczne. Chronią stawy, a jednocześnie budują mięśnie i przyspieszają metabolizm. A to w tym etapie życia jest warte więcej niż 1000 spalonych kalorii okupionych cierpieniem. Zasada numer 3. Twoje ciało nie chce mniej jedzenia, chce lepszego jedzenia. To jeden z najczęstszych błędów. Zaczynasz zauważać, że przybierasz na wadze, brzuch się powiększa, czujesz się bardziej opuchnięta. I twoją pierwszą reakcją jest jeść mniej. Omijać posiłki, zmniejszać porcje, rezygnować z węglowodanów, żyć na sałatkach i kawie. Rozumiem to. Nauczono nas, że mniej jedzenia, jedno mniej kilogramów. Ale to już nie działa. Nie po 40, nie w czasie menopauzy. Bo wtedy ciało wchodzi w tryb ochronny. Jeśli nie dostaje odpowiednich składników odżywczych, włącza alarm. Spowalnia metabolizm. Odkłada więcej tłuszczu. Traci masę mięśniową. A mniej mięśni? Mniej energii spalanej, większa kruchość, wolniejsze tempo, większa podatność na choroby. Rozwiązanie? Nie głodówka, lecz strategiczne odżywianie, szczególnie białko. Tak, białko to twoja cicha sprzymierzeńczyni. Teraz twoje ciało potrzebuje prawie 2 razy więcej niż w wieku 30 lat. Większość kobiet o tym nie wie. Białko utrzymuje mięśnie, zmniejsza zachcianki, stabilizuje poziom cukru we krwi, wspiera produkcję serotoniny i melatoniny, poprawiających nastrój i sen. Dodawanie białka do każdego posiłku zmienia ciało od środka. I co najlepsze, nie potrzebujesz drogich suplementów. Wystarczy dobrze skomponowany talerz. Zasada numer 4. Regeneracja to część treningu. Był czas, kiedy mogłaś zrobić intensywny trening jednego dnia, a następnego wrócić na salę jak gdyby nigdy nic. Spałaś 5-6 godzin, jadłaś coś na szybko i ciało nadal dawało radę. Adaptowało się, reagowało, wytrzymywało. Ale teraz coś się zmieniło. I to nie dlatego, że straciłaś zdolności, wolę czy siłę charakteru. To coś dużo prostszego i głębszego. Twoja biologia się zmieniła. Po 45 roku życia, czasem wcześniej, czasem później, ciało zaczyna doświadczać transformacji strukturalnej.
Tempo regeneracji mięśni spada, ścięgna potrzebują więcej czasu na odbudowę. Układ hormonalny staje się bardziej wrażliwy na każdy nadmiar. Jaki jest sygnał, że potrzebujesz nowego podejścia? Bóle, które kiedyś znikały w kilka godzin, teraz trwają dni. Ćwiczenia, które kiedyś dodawały energii, teraz cię wyczerpują. Subtelne, ale uporczywe poczucie, że wszystko kosztuje więcej wysiłku, nawet jeśli robisz to samo, co zawsze. I tu wiele kobiet popełnia największy błąd. Myli regenerację ze słabością. Myśli, jeśli odpocznę dzień albo zrobię coś lżejszego, stracę postępy. Odpoczynek to lenistwo. Jeśli nie pocę się, nie idę do przodu. Ale to nie tylko mit. To błąd, który może cię drogo kosztować, bo w tym etapie życia odpoczynek nie jest luksusem, jest fizjologiczną koniecznością. Regeneracja to nie poddanie się, to odbudowa. A kiedy ją szanujesz, ciało odpowiada nową siłą. Lepiej radzisz sobie na treningu, lepiej regulujesz apetyt, obniżasz poziom kortyzolu, poprawiasz sen, spalasz więcej tłuszczu, szczególnie w spoczynku. Bo tak, ciało zestresowane odkłada tłuszcz, ale ciało w równowadze go uwalnia. Co oznacza dobra regeneracja? 1. Sen jakościowy. Nie jako opcja, ale jako centralna część zdrowia fizycznego, psychicznego i metabolicznego. Noce po 7 i 8 godzin, bez przerw, z rytuałami przygotowującymi układ nerwowy do odpoczynku. 2. Szacunek dla cykli wysiłku i pauzy. Nie musisz trenować 7 dni w tygodniu, ani robić cardio codziennie. Postęp nie zależy od ilości, lecz od jakości. 3-4 dobre treningi tygodniowo z regeneracją są warte więcej niż codzienne wyczerpanie. 3. Dni ruchu łagodnego. Nie wszystko musi być intensywne, aby było skuteczne. Świadome. Spacery, mobilność stawów, powolne rozciąganie, joga czy głębokie oddychanie aktywują ciało bez jego zużywania. 4. Słuchanie swojego ciała. Nie chodzi już o narzucanie mu sztywnego planu, ale o współpracę. Odczytywanie sygnałów, szanowanie granic i adaptację bez poczucia winy. Bo kiedy trenujesz z wymagań, ciało się broni. Ale kiedy robisz to z szacunkiem, ciało odpowiada, wzmacnia się i rozkwita. Zapamiętaj, nie chodzi o robienie więcej, chodzi o robienie lepiej. A tam lepiej oznacza strategią, obecnością i odpoczynkiem. Regeneracja nie jest przerwą, jest częścią procesu. A w tym etapie życia jest procesem samym w sobie.
Zasada numer 5. Dbaj o układ nerwowy jak o centralny silnik. Wyobraź sobie samochód klasy premium. Mocny, elegancki, pełen możliwości. Ale jeśli system elektryczny jest przeciążony i zaczyna się psuć, nie ma znaczenia, jak dobry jest silnik, paliwo czy opony. Auto nie pojedzie. Tak działa twoje ciało. Tym centrum dowodzenia jest układ nerwowy. Wszystko, co czujesz, energia, koncentracja, głód, spokój, motywacja, niepokój, przechodzi przez ten system. To jak wewnętrzna sieć, która łączy twoją psychikę z ciałem, twoje postrzeganie z reakcją, twoje otoczenie z biologią. W czasie menopauzy ten system staje się bardziej wrażliwy niż kiedykolwiek. Dlaczego? Bo twoje hormony nie amortyzują stresu tak jak dawniej. Kiedyś niewygodna sytuacja mijała i ciało szybko wracało do równowagi. Teraz ten sam bodziec może trzymać cię w napięciu godzinami, a nawet dniami. Małe rzeczy, których kiedyś nawet nie zauważałaś. Komentarz, hałas, powiadomienie w telefonie, błąd w pracy. Teraz uruchamiają alarm, który się nie wyłącza. To przeciążenie układu nerwowego. Objawy nie zawsze są oczywiste. Drażliwość bez wyraźnej przyczyny. Trudności z koncentracją. Zmęczenie mimo snu. Niepokój pojawiający się i znikający jak niewidzialna fala. Poczucie ciągłej gotowości, nawet w ciszy, nawet w nocy. Jeśli nic nie zrobisz, ten stan się normalizuje. Przyzwyczajasz się do życia w napięciu, które po cichu niszczy twoje trawienie, sen, zdolność spalania tłuszczu i jasność umysłu. Ale tu jest dobra wiadomość. Układ nerwowy można regulować. A kiedy to robisz, wszystko się zmienia. Nie musisz przeprowadzać się na wieś ani rezygnować z obowiązków. Wystarczy kilka prostych, ale konsekwentnych kroków. Stwórz przestrzeń bez ekranów. Minimum 30 minut dziennie bez powiadomień, mediów społecznościowych i zewnętrznego hałasu. Twój umysł potrzebuje oddechu. Oddychaj świadomie, nie tylko aby przetrwać, ale aby się uspokoić. Rano 5 spokojnych oddechów, przed snem kolejne 5. Rób prawdziwe przerwy. Nie po to, by zrobić coś innego, ale po to, by po prostu być. Spójrz przez okno. Pij wodę powoli. Usiądź bez celu. Spaceruj bez pośpiechu, nie dla ćwiczeń, lecz dla obecności. Pozwól sobie na nic nie robienie, bo nic nie robienie też jest działaniem, naprawą, resetem. I choć wydaje się małe, jest głęboko potężne. Twoja energia, metabolizm i zdrowie hormonalne zależą nie tylko od tego, co jesz czy jak się ruszasz. Zależą także od tego, jak odpoczywasz, jak oddychasz, jak do siebie mówisz i jak się uspokajasz.
To jest twój nowy, niewidzialny trening. Nie mierzy się go w kaloriach, krokach ani powtórzeniach, ale decyduje o tym, czy przetrwasz ten etap, czy przeżyjesz go z mocą. Zasada numer 6. Traktuj sen jak święty priorytet. Może na początku tego nie zauważasz, ale kiedy przez kilka dni z rzędu nie śpisz dobrze, twoje ciało zaczyna krzyczeć na 1000 różnych sposobów. I nie, to nie tylko zmęczenie. To pełne rozregulowanie, które wpływa na każdy kluczowy system twojego organizmu. Bo sen to nie tylko odpoczynek, to odbudowa od środka. W czasie menopauzy dobry sen staje się jednocześnie jednym z najtrudniejszych i najważniejszych zadań. Dlaczego? Bo głęboki sen to moment, w którym ciało reguluje hormony, naprawia tkanki, uspokaja wewnętrzne stany zapalne i resetuje układ nerwowy. Ale właśnie w tym etapie wszystko zdaje się działać przeciwko tobie. Nocne uderzenia gorąca, przyspieszona praca umysłu, krążące myśli, niepokój, który pojawia się, gdy gasisz światło. Ciało, które nie może znaleźć pozycji ani spokoju. Łatwo wpaść w pułapkę i powiedzieć sobie: to wiek, przejdzie. Ale ciało w końcu mówi: dość. Bo bez głębokiego snu wszystko się chwieje. Metabolizm zwalnia, hormony głodu się rozregulowują, zwiększając zachcianki, nastrój staje się niestabilny, koncentracja spada, a co najgorsze, ciało wchodzi w tryb przetrwania, podnosząc kortyzol i blokując spalanie tłuszczu. Dlatego sen nie jest luksusem ani czymś, co robisz, jeśli zostanie czas. Sen musi stać się twoim codziennym rytuałem. I nie musisz zmieniać całego życia. Wystarczy kilka prostych nawyków. Wyłącz ekrany co najmniej godzinę przed snem. Niebieskie światło myli mózg i blokuje melatoninę, hormon snu. Unikaj ciężkich posiłków, cukru i kofeiny po godzinie 19. Twój układ trawienny też potrzebuje odpoczynku. Stwórz prosty, stały rytuał. Nie musi być skomplikowany, coś twojego. Herbata z rumianku, lekka książka, kilka głębokich oddechów, spokojna muzyka, krótki zapis w dzienniku, aby uwolnić myśli. Daj ciału jasny sygnał. Już wystarczy na dziś. Teraz czas na pauzę. Powtarzaj ten sam komunikat każdej nocy. Twoje ciało słucha i z czasem zaczyna odpowiadać. Kiedy priorytetem staje się sen, wszystko się wyrównuje. Metabolizm się reaktywuje, skóra się regeneruje, pamięć się poprawia, głód się reguluje, niepokój spada, a jasność umysłu, którą uważałaś za straconą, wraca. Sen to nie strata czasu. To odzyskiwanie wewnętrznej mocy. To najprostszy, najcichszy i najpotężniejszy akt, jaki możesz zrobić dla siebie każdej nocy. I zasługuje na to, aby traktować go jak codzienną medycynę. Zasada numer 7. Przestań walczyć sama.
Przez lata uczono nas, aby milczeć, być silne, znosić wszystko i dalej funkcjonować, nawet jeśli w środku wszystko się rozpadało. A kiedy nadchodzi menopauza, to milczenie staje się jeszcze głębsze. Nie mówi się o tym, nie nazywa, nie tłumaczy, tylko oczekuje się, że przejdziesz przez to, nie przeszkadzając nikomu. Ale wiesz co? To musi się zmienić. Menopauza to nie choroba, ale też nie jest czymś, co powinnaś przeżywać w samotności. To głęboka transformacja, fizyczna, emocjonalna, mentalna. A każda transformacja potrzebuje wsparcia, towarzystwa, prawdziwej rozmowy. Jednym z najbardziej bolesnych aspektów tego etapu jest niewidzialna izolacja. Patrzysz na inne kobiety, które wydają się radzić sobie dobrze, podczas gdy ty czujesz się zagubiona, drażliwa, zmęczona, przytłoczona. I pytasz siebie, czy to tylko ja, czy ja wariuję? Odpowiedź brzmi: nie jesteś sama, nie jesteś zepsuta i nie mylisz się, czując to, co czujesz. Twoje ciało robi, co może, z informacjami, które ma i z wsparciem, które otrzymuje. Dlatego tak ważne jest, abyś otaczała się tym, co właściwe. Szukaj informacji wysokiej jakości, nie przypadkowych porad z internetu, nie modnej diety, nie ekstremalnej rutyny. Szukaj głosów, które mówią z perspektywy nauki, doświadczenia i szacunku dla kobiecości. Wypełniaj się treściami, które cię wzmacniają, które mówią prawdę, ale też pokazują drogę. Które tłumaczą bez strachu, bez wstydu, bez osądu. I co najważniejsze, dziel się. Bo ten film, ta wiadomość, ten przewodnik może być pierwszym krokiem dla ciebie, ale może też być światłem dla innej kobiety, która dziś czuje się w ciemności. Jeśli coś z tego, co usłyszałaś, miało dla ciebie sens, jeśli wreszcie zrozumiałaś coś, czego nikt ci wcześniej nie wyjaśnił, jeśli poczułaś ulgę, jasność albo siłę, nie zatrzymuj tego dla siebie. Podziel się. Bo tak jak ty się budzisz, są tysiące kobiet, które czekają, aż ktoś im powie: nie jesteś sama. To, co czujesz, ma wyjaśnienie i jest wyjście. A jeśli chcesz zrobić ten krok razem z nami, zasubskrybuj kanał. Nie tylko po to, aby otrzymywać więcej narzędzi, ale aby stać się częścią tej społeczności prawdziwych kobiet, świadomych, odważnych kobiet, które nie chcą już walczyć w ciszy, które nie akceptują bólu jako przeznaczenia i które są gotowe przeżyć ten etap z informacją, mocą i dumą. Razem jesteśmy silniejsze, razem jest łatwiej, razem rośniemy. Subskrybuj, podziel się i idźmy tą drogą dalej. Krok po kroku, ale w towarzystwie.